Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, czym są funkcje agregujące. Jest to bardzo prosty temat, więc nie powinno nam zejść długo. Funkcje agregujące to po prostu funkcje, których używamy w S Q L-u, które biorą za argument kolumnę ze zbioru kolumn z naszej tabeli i zwracają, można powiedzieć, podsumowanie. Tutaj z prawej strony widzimy przykłady takich funkcji. Funkcja count, która zlicza ilość rekordów, sum sumuje kolumnę, average wylicza średnią z kolumny, min, max i S T D E W, standard deviation. Wylicza odchylenie standardowe. Jeśli nie wiecie, co to jest, to sprawdźcie sobie. Myślę, że można zrobić inny kurs właśnie o, o odchyleniu standardowym i o różnych miarach statystycznych, ale my zajmiemy się tylko w tym odcinku tym, jak działają funkcje. Więc żeby rozpocząć, musimy przywrócić schemat tabeli, a w zasadzie dodać nowy, dlatego że dodałem nową kolumnę, która, którą będziemy obliczać za pomocą tych funkcji. Wszystkie te zapytania, komendy są w opisie, więc po prostu przeklejcie je sobie i ja to zrobię razem z Wami. Click to connect jest tutaj zapisane. Dodałem kolumnę zarobki jako float. Zaznaczam run. Tu mogę zaznaczyć wszystkie, bo mam średnik. Gdyby nie było średnika, gdyby nie było średników, to nie zadziałałoby. Daję run i mamy już prawdopodobnie, sprawdźmy, mamy już prawdopodobnie wszystkie dane w naszej tabeli pracownicy. Tak jest. Więc tak jak widzicie, dodaliśmy kolumnę zarobki. Ona jest tutaj na... Gdzie ona jest? Tutaj na samym końcu. Zniknęła mi. Za dużo kolumn. I możemy się teraz zająć um, naszymi funkcjami. Tak jak mówiłem, jest to bardzo proste. Trochę przybliżę um, kod. Funkcja count. Funkcja count jest używana, żeby policzyć to, co znajduje się w kolumnie. To znaczy, jeśli damy count I D, to policzy nam liczbę kolumn, liczbę rzędów w kolumnie I D. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że możemy tutaj w zasadzie dawać różne, popatrzcie, różne kolumny. Jeśli one nie są puste, to, to mm, będą policzone. To znaczy możemy dać imię. No jeśli jest osiem rzędów, to, to po prostu będzie cały czas osiem. Mm, więc tak działa count. Count po prostu liczy, ile rzędów jest w, Ile rzędów jest w tej tabeli. A w zasadzie ile wartości. No można powiedzieć, że ile wartości jest w tej kolumnie, którą zaznaczamy. Jeśli chcemy wszystko, to dajemy tego, tą, tą gwiazdkę. Więc składnia to po prostu nazwa funkcji i nawiasy i w środku kolumna albo wszystkie kolumny. Przy councie można robić wszystkie kolumny, przy sumie raczej nie. Więc jeśli już o sumie rozmawiamy, to suma i po to dodawałem kolumnę zarobki, żeby można było sumować zarobki. Popatrzcie, jakbym dał select gwiazdka, to tutaj z prawej strony muszę to przewinąć. Mamy zarobki różnych ludzi. Jeśli chcemy zarobki wszystkich, sumę, to dajemy sum, sumuj zarobki i mamy. Average, tak samo jak suma, average zarobki. Min, max, popatrzcie, kiedy jest proste. Min dwieście, najmniejsze zarobki, max cztery tysiące, standard deviation S T powinno być S T D, standard deviation dla całej tej populacji, dla wszystkich tych wyników. Są różne wzory na to chyba, dlatego są dwa. Eee, tak, populacji i, i próbki. Ale to nie ma znaczenia, o co tam chodzi w tym standard deviation, odchyleniu standardowym, tylko chodzi o to, żebyście widzieli, jak działa funkcja. To, co możemy zrobić, popatrzcie, to sumować zarobki ludzi, którzy na przykład mają na imię Jan. Takich ludzi dodaliśmy kilka, więc popatrzcie, dwa tysiące sześćset to jest suma tych zarobków, a jakbyśmy sprawdzili, ile jest tych Janów, więc tak jak widzicie, Janów mamy cztery w tym nowym zestawie. Yy, Tak jak widzicie, i tutaj ich zarobki, tak jak widzicie, można używać filtrowania. Na przykład dajmy select and czy pracuje is true. Popatrzcie, jest is true, jest tylko jeden. No to is false może, bo to będzie. Jest trzech, którzy nie pracują. No i teraz też możemy sobie ich policzyć po prostu ich sumę. Sumę zarobków. Bardzo proszę. Yy, więc można używać filtrowania przy tych funkcjach. Można też sprawdzić po prostu, zamiast zrobić selecta, ile ich tam jest, policzyć, policzyć po prostu countem, ile ich jest. I tak możemy robić w zasadzie z wszystkimi funkcjami, powiedzmy, to znaczy jeśli dane są adekwatne, to możemy wtedy ich używać. Suma musi brać liczbę, więc jeśli jakakolwiek kolumna ma liczbę, możemy ją sumować. Count liczy po prostu wszystko, average to tak samo jak sum musi być e, liczba. Tak. Natomiast to, co widzimy tutaj, to jest tylko wynik funkcji. A co jeśli byśmy chcieli yy, zobaczyć na przykład, ile zarabia Jan? Tak jak widzicie, tutaj jest suma dla Jana. Jakbyśmy sobie dali tutaj Jan, to będziemy od razu widzieć, że to jest dla Jana. Suma Jan. A jeśli byśmy chcieli zobaczyć dla każdego imienia, to musielibyśmy użyć tutaj kolumny imię obok. I tutaj zaczyna, zaczynają się schody, dlatego że musimy użyć grupowania. Hmm. Grupowanie jest nam konieczne, żeby pogrupować właśnie te zarobki, sumy na przykład, przygrupować je do imion. I to, jak to robić, pokażę Wam już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że kwestia funkcji jest jasna i zapraszam na kolejny odcinek.